Short do Omegi zrobiony. Starałem się zrobić to jak najszybciej, żeby Wam zaprezentować samochód, a teraz postaram się jeszcze podać kilka szczegółów. Prawdopodobnie te filmy będą powiązane. Jak już mówiłem, myślę, że te koła są do dogadania raczej nie w tej kasie. Hamulce zrobione są sprawne. Ręczny działa na jedno koło, na drugie raczej nie. Ta roletka jest sprawna. Jak się mocno gdzieś tam nad nią skupimy, to ona na końcu się będzie wieszać. Spójrzcie. Jedzie sobie. Tam się gumka rozpięła i tak sobie strzela. Do góry też się powinna zasunąć. Tak, myślę, że rarytas w Omegach, rzadko która to ma. Idziemy sobie dalej, postaram się Wam jak najdokładniej ten samochód pokazać. Ja sobie tą gumkę zapnę, pozwolicie, że to zrobię. Nie wiem po co, jak i tak chcę ją sprzedać, ale muszę. Piąty zagłówek oczywiście jest w bagażniku. Spójrzcie na to wnętrze, a może nie widzicie, bo jest światło, słońce was razi, a może i nie. Tutaj kanapa, tapicerka, to nie mam pojęcia, z czego to jest, jakieś pasy bądź cokolwiek innego. Tutaj szyby oczywiście sprawne. Dywaniki kiedyś tam kupowałem nowe. Nie ma tutaj wilgoci. Podłokietnik oczywiście sprawny, jak już mówiłem. Zagłówek w bagażniku jest. Suszarka, która jest wymagana do odpalania tego samochodu. Przejdźmy sobie jeszcze. A potem na końcu przejdziemy auto całe z zewnątrz. Zobaczycie, jak wygląda kondycja blacharska tego pojazdu. Jak już mówiłem, w szorcie zbiornik, tudzież butla, 80 litrów paliwa. Hak odpinany, w pełni sprawny. Ogólnie chciałem tym autem holować, teraz quada. 4 dni temu skończyło się ubezpieczenie, skończyła się ważność zbiornika. Ja już nie będę tego robił, za dużo w to auto włożyłem pieniędzy. Sprawny, zaślepka oczywiście jest tutaj. Wypinamy haka, wszystko jest. Z prawej strony tutaj nie ma dziur, zostało to auto kiedyś prawdopodobnie, jak było nowe, zakonserwowane. Ok. Wrzucamy kable. Tutaj chyba, a tutaj w ogóle widzieliście apteczkę oryginalną, trójkąt i podnośnik. Tak? Na pewno trójkąt, chyba podnośnik jest z tyłu. Jakaś tam kamizelka nawet dostanie nowy nabywca. Czy ja teraz zamknę? Dobra, nie będę się teraz z tym pieprzył. Tu jest omawiany wcześniej zagłówek. Tutaj jest koło zapasowe etui. Tutaj się wrzuca haka, którego sobie demontujemy. O, tutaj się to odkleiło do przyklejenia. Musiało się to stać po ostatnim postoju. Myślę, że wiecie, ile ja serca w to auto włożyłem. Po prostu już czas powiedzieć dość. Klapa tylna nie jest skorodowana nadmiernie. Ogólnie większość samochodu jest oryginalna. Już czas nie pamiętam. Dwa tylne błotniki, chyba jeden przedni błotnik i drzwi były lakierowane, to wszystko. A klapa ma ślady, że była kiedyś tam odkręcana. Najprawdopodobniej. Jak zakładałem do niej haka, to nawet przekleiłem sobie naklejkę. Spójrzcie tą. Tutaj jest instrukcja, jak chować zagłówek. Ok, ja to potem poskładam, bo mi to oczywiście w Omedze nie da spokoju. Ja nawet przekleiłem tą naklejkę. Hak jest zamontowany wzorowo, spójrzcie. Naprawdę holowanie Omegą to jest coś niesamowitego.
Spójrzcie, jak to jest w ogóle zamocowane. Tutaj są dwie śruby, tam jeszcze są dalej śruby i jeszcze są śruby tutaj. Serio, to jest jedyne auto, które mogę powiedzieć, że holowanie stało się przyjemnością. Dobra, wróćmy sobie dalej do aspektów dalszych. Tutaj też nie ma skorozji. Pamiętacie, że to auto gdzieś tam prawdopodobnie, może po zakupie, może przy montażu tutaj gazu lata temu zostało zakonserwowane. Na pewno zostało. Oczywiście to jest Omega 96 rok. Tapicerka prawych drzwi. Pamiętacie, że wersja prawie sport, bo to jest ze zwykłej, a to jest z wersji sport. Serio, trzeba było rozbierać boczek, demontować, żeby przełożyć ten element. I nie żartuję. Szyba oczywiście sprawna. Suszarka. <laughs> Kanapa. Kanapa się składa, tak? Dobrze pamiętam? Tak, kanapy się składają. Podłokietnik, już mówiłem, że jest sprawny. Wróćmy sobie, znaczy może sobie idźmy dalej. Lusterka oczywiście podgrzewane, w pełni sprawne. Tapicerka. Oczywiście zadbałem o wszystkie szczegóły. Fotel bardzo ładny, jak na fotel, który ma, nie wiem, 20, prawie 25, 30 lat, no bo nie, czekajcie, 98, 27 lat. Fotele są z nowszej, o 2 lata od tej aktualnej. Oczywiście to wysuwanie jest sprawne, regulacja wysokości, jak się domyślacie, oczywiście musiało być to sprawne. Schowek jest, moi drodzy, klimatyzowany. Gdzie tutaj się to otwierało? A dobra. Widzicie tam z tyłu? Ok. Panel klimatronika oczywiście z wersji Sport. Jak dobrze pamiętam, to jeszcze po którejś stronie przełożyłem z wersji Sport wzmocnienie. Tak, to wzmocnienie zostało przełożone z wersji Sport. I coś tutaj jeszcze przekładałem. Aha, do tego wzmocnienia trzeba było przełożyć tą śrubę. Dlatego widzicie, ona jest czarna, bo troszeczkę inaczej to jest zamontowane. Korozja doły drzwi. No niestety, to jest tylko bądź aż Omega. Wyłączymy jej klimatyzację. To też jakoś regenerowałem, bo się nie chciało otwierać. Światełka działają. Ogólnie chyba każde podświetlenie działa w tym samochodzie, jak dobrze pamiętam. Tutaj także. Nie wiem, czy się nie rozkodował szyberdach, bo auto... Teraz zobaczymy. Lampeczki oczywiście sprawne. Powinien się... Dobra, uchylił się. Teraz czy się zamknie? No, trzeba będzie chyba przytrzymać, bo jest częściowo rozkodowany. Słyszycie, on klika, ale teraz nie chce jechać. Trzeba będzie się tym zabawić, a potem zrobię to ponowne kodowanie tego szyberdachu. Co ciekawe, mam chyba jakiś w ogóle silniczek, albo nawet dwa zapasowe.
Wracamy. Oczywiście wersja Sport. Co ciekawe, oczywiście tak, że był naprawiony. Nie wiem, czy to teraz widać na filmie. Nie, tak. Naprawiłem nawet tutaj to zapięcie, bo wiecie, że w większości Omeg niestety to nie działa. Wycieraczki, komputer pokładowy, podstawowy. Nie ma tutaj wszystkich wersji, wszystkich opcji. Pamiętam, że coś było tutaj jeszcze dodatkowo w Omegach, ale nie pamiętam już dokładnie co. Tutaj włożyłem taką gumę, nie wiem po co, bo chciałem ją wyciszyć. W ogóle zauważyłem, że te do 97 roku mniej korodowały, jednocześnie były głośniejsze w środku. Myślę, że bardzo fajne koło kierownicy. Tutaj klikam po telefonie, bo mi się co chwilę wyłącza obraz. Fotel, no jak na wiek, wydaje mi się, że spoko. Pasy wszystkie sprawne, podukietniki. Podsufitka ładna, ja demontowałem podsufitkę, bo oczywiście zepsuł się szyberdach, więc kiedyś go wymieniałem. Wiecie, że w to auto było włożone tyle serca i tyle pieniędzy, to ludzie nie wkładają w auta warte 300 tysięcy, ja tyle włożyłem. Okej. Zamknijmy sobie je. Wszystkie szyby sprawne, Omega nie jest na tyle skorodowana, żeby pękła szyba. Ktoś zna Omegi, to zna ten temat, wie o co chodzi. Dobra, zobaczmy sobie podmachę jeszcze raz, ponownie. Kolejna rzecz. Oryginalny Irmscher. Obydwa wentylatory sprawne, czyli jest sprawny ten wentylator, a także jest sprawny ten wentylator. Może on się nam teraz zdąży włączyć. Włączymy sobie w ogóle klimatyzację. Pokażę Wam, że one są też sprawne. Myślę, że to też jest istotny temat w Omegach. To, że klima sprawna, to nagrałem Wam już na szorcie. I teraz tak. Ten chodzi i ten także widzicie, że chodzi. Dobra, klimę wyłączę, nie będę jej obciążał, będzie troszeczkę ciszej. Eko poszło, eko. Spójrzcie, jak ten silniczek pracuje, albo posłuchajcie go. Pojawiła się korozja na 99% w Omedze. Ta blacha jest tylko częściowo przyklejona na kleju. Oczywiście wyczyszczone odpływy. Widzicie tą korozję tutaj? Ach, nie powiedziałem jeszcze o tempomacie. Oczywiście tempomat jest. Tempomat jest w pełni sprawny.
No kurde. Jezus, jak to się nie pracuje. Na tamtym filmie pokazałem Wam lewą podłużnicę, tutaj prawą. Skręcę może kołami, żebyście widzieli, jak ona wygląda. Ciekawe, czy ktokolwiek ten film do końca w ogóle obejrzy. Ciekawe, czy w ogóle kogokolwiek to auto zainteresuje. Skręcimy sobie w drugą stronę. Szyby wszystkie sprawne, to mówiliśmy. Schoweczek, nie ma tam nic prywatnego? Nie, nie ma. Schoweczek jest i co ciekawe, jest sprawny, w ogóle delikatnie się opuszcza. Ten chyba też, czy nie? Nie pamiętam. Tak. Mógłby być lepszy, lepiej pracujący amortyzator, bo jak dobrze pamiętam, to w środku jest taki amortyzator. Ale kurczę. No tak już się na siłę aż czepiam. Zamiennik, te. Na pewno z jakiejś mojej innej Omegi. To też, aczkolwiek teraz już nie jestem pewny. Lewarek jest oryginalny. Kierownica w mojej opinii nie wygląda jeszcze tragicznie. Wrócimy sobie do prawej przedniej podłużnicy. Jak nam się uda, lewa była pokazana na szorcie. Gdzieś tam kuny sobie podjadły. No za bardzo jej chyba nie będzie widać. Spróbuję wam to wsadzić telefon. Okej, czy ja ją nagrywam tak to co chcę? Chyba mniej więcej tak. Wygląda to w ten sposób. Dobra, wrócimy sobie jeszcze raz na tym długim filmie, bo może ktoś nie zobaczy shorta, a zobaczy ten. Dlatego wam pokazuję, bo wiecie, jak Omegi korodują, najbardziej, najbardziej korodują podłużnicą. Bez dziur jest korozja, jest to powierzchowna korozja stosunkowo. Spójrzcie. Jak na Omegę ta podłużnica, ona jest w stanie wzorowym. Co na pewno wpadło, to podnośnik tutaj sobie, no może nie wpada jeszcze, ale to tutaj mogłoby być zdrowsze. Aczkolwiek, no, czy jest tragedia jak na Omegę? Myślę, że nie. Dobra, obejdźmy sobie cały ten samochód jeszcze. Mamy lewy przedni błotnik, korozja przy listwie. Komuś się spodobało logo po tamtej stronie, w tamtej listwie, to na pewno nie ja zgubiłem. Podkorodowane doły drzwi, podkorodowany próg. Lusterko całe schodzi delikatnie, lakier bezbarwny. Tutaj delikatnie uszkodzona uszczelka. Kiedyś jak wpychaliśmy to auto gdzieś tam na zrobienie geometrii, bo już mówiłem, że układ kierowniczy cały był nowy, wszystko od przekładni, od tego elementu, co wychodzi wieloklin, tam potem wszystko poszło nowe. No i tą uszczelkę po prostu mi uszkodzili, znaczy uszkodzili, no wiecie, to nie przeszkadza, to jest tylko element zewnętrzny, ale wygląda w ten sposób. Szyby wszystkie, jak dobrze pamiętam, w oryginale. Drzwi już mówiliśmy, drzwi lewe tył podkorodowane przy listwie, tutaj także.
Tutaj już grubo. W ogóle fajne, bo wszystkie klamki są sprawne. No myślę, że ktoś jak ma Omegę, to zna. Co do tutaj z tyłu, nie ma tutaj jeszcze dziur w tych miejscach, chociaż ciekawe, co by było po demontażu tych plastików. No tego nie wiem, ja tego już nie będę demontował. I tak pokazuję auto, myślę, że jak nikt inny. Zderzak tylny jest cały tutaj, cała reszta jest ok. Kiedyś naprawiłem wiązkę, chałupniczo, bo chałupniczo. Tak to tutaj wygląda. To później pójdzie do zamknięcia. Wydaje mi się, że wygląda to jak najbardziej spoko. Pod korkiem już widzieliście. Teraz prawy tylny błotnik, oczywiście. A tutaj to nie wiem, co się stało. Od początku, odkąd kupiłem, tak delikatnie jest to wybrzuszone. Założyłem jakąś pseudo końcówkę, która jest tragiczna. Ale tragiczna. No tak pracuje. Spójrzcie, jak równo ten silnik pracuje. Dobra, wracamy. Cała linia dachu. Z tego delikatnie schodzi lakier. Jest to złuszczone, ale jest to najprawdopodobniej oryginalne. Tutaj cały dach jest oryginalny. I teraz spójrzcie, auto ma prawie 30 lat. Na to auto 3000 razy gołębie zrobiły kupę. I co? Bez śladu. Nigdzie. Tutaj nigdzie nie wypłowiał lakier od jakiejś kupy ptaka. Chyba że tu schodzi bezbarwny. O, tu schodzi bezbarwny. Tego nie było, ale to nie jest od ptaka. Prawe tylne drzwi. Chyba kiedyś musiałem robić zaprawkę, nie wiem, nie pamiętam. Tutaj sobie zjadły. Ten element był lakierowany, a ten został polakierowany, bo przypadkowo się tutaj mi kiedyś uszkodziło. Wrócimy te drzwi, wrócimy ten dół. Niestety tak to wygląda. Tutaj też wygląda to w miarę, podkreślam, w miarę przyzwoicie. Prawe przednie drzwi podkorodowane rantem. A tu spójrzcie, coś mi uszkodził lusterko, tu w tym miejscu, tu w tym miejscu, a także ten błotnik. Ja już mówiłem, że to nie ja zrobiłem na 100%. Jak mówiłem wam o tej szybie, że nie jest pęknięta, no to spójrzcie na nią. Ona nie jest nigdzie pęknięta, ona nie jest nigdzie uszkodzona. Co więcej, a tego też nie było. Na pewniaka powiedziałem, no to nie jest pęknięcie, to nie będzie tutaj pękać. Zderzak. No, ktoś mi to po prostu niebieskim samochodem zrobił, może motocyklem. Absolutnie zmetalizowane jako nowe. No i pokażę wam, że ten samochód teraz po nagrzaniu czujnika położenia wału pali. I pokażę wam że także, że nie pali na benzynie. Nie weryfikowałem i na pewno tego nie zweryfikuję. Po prostu jest koniec. To jest moment, w którym ja powiedziałem sobie dość. Jak potem zgaszę spokoju, jeszcze też szyberdach. Sprawdzę, czy będzie działał. Dobra, postaram się trzymać jedną ręką telefon, wyłączyć nawiewy, żeby było ciszej. Cyk. I on na benzynce teraz nie zapali, niestety. Dobra. I teraz położę telefon może w ten sposób, żebyście cokolwiek widzieli. Nie, nic nie zobaczycie. Dobra, kładę tak, żeby się nie wyłączył. Nagrywa dalej? Tak, nagrywa. Zapłon, guzik od LPG. Bez najmniejszego problemu.
I jeszcze posłuchajcie. Teraz na gaz reaguje gorzej. Trzeba będzie go zgasić. Zdążył się przełączyć? Tak, zdążył. Nie zgaśnie? Nie. Nie zgasł. I patrzcie, jak teraz reaguje fajnie na gaz. Oczywiście zero zadymienia. Pokażę Wam to w lusterku. Patrzcie, jak to chodzi. Jak już mówiłem, silnik był remontowany, była zrzucona głowica, głowica została wysłana do Krakowa. W Krakowie zrobili źle naprawę. Z Krakowa pojechałem do Mysłowic, dopiero w Mysłowicach zrobili tą naprawę poprawnie. Dajcie znać. Mam nadzieję, że ktoś ją uratuje, bo to nie jest auto, które powinno pójść na złom. Spójrzcie, to auto jest naprawdę piękne. O, właśnie, włączył się wentylator. To może jeszcze zrobimy w ten sposób. Niech on sobie popracuje chwilę. Ja otworzę szyby. Wiecie, bo ja nigdy nie gaszę samochodów, jeżeli chodzi o wentylator. No nieważne, że to auto idzie na sprzedaż, nieważne, że auto ma 30 lat. Ja po prostu tak robię, albo raczej tak może nie robię. Pokażę Wam jeszcze pełną prezentację z zewnątrz tego samochodu. Kiedyś tam mi się telefon przegrzewał po kilku minutach nagrywania, teraz nagrywam 17 minut bez przerwy. Mam nadzieję, że on się nie przegrzał. Do niej będą prawdopodobnie inne ksenony. Wszystko kwestia dogadania. Póki się wentylator nie wyłączył. Tutaj też mi ktoś musiał zahaczyć. To też nie ja. Ktoś powie, że to wszystko nie ja. No tak, to wszystko nie ja. Jakby to było ja, to bym się przyznał. Nie mam problemu się przyznać. Dobra, widzicie? Już się gdzieś tam częściowo zakodował ten szyberdach, a spróbujemy go w ogóle otworzyć. Chyba tak ma być otwarty. Czy tak? Czekajcie. Tak, zamknięty. Otworzy się. Tak, otworzy się. Poczekajmy chwilę. Niech się dalej te wentylatory wyłączą. To może jeszcze światło pokażemy, póki jeszcze one sobie chłodzą. To świeci co najmniej tak dobrze, jak było nowe. Aktualnie teraz, no, wysłódź się maleńka. Chcę tutaj pokazać, że jest domykanie szyb z pilota i że działa, bo jest to w małej bardzo ilości omek i bardzo rzadko to działa. Nie działa wskaźnik temperatury. Nie mam pojęcia, czy się zepsuł czujnik. Jak widzicie, włączają się wentylatory, więc jest to jak najbardziej sprawne. Działa wskaźnik paliwa. No, tutaj to też nam działa. Check to się oczywiście do sprawdzenia hamulcy. Hamulcy. Oczywiście gaśnie. Check engine jest wykodowany. Nie zapali Wam się tutaj nigdy lampka silnika, bo ona jest wykodowana z racji wykodowania immobilizera. Wiecie, że z tym też walczyliśmy, elektryk dał ciała. Dobra, dobra, no dajesz mała. Wystróć się.
Jest. Przynajmniej kiedyś to działało, myślę, że dalej działa. Dobra, centralny zamek się rozkodował, bo akumulator gdzieś tam został rozładowany. Jak to się robiło? Tak? Nie? Dobra, wkładka, że działa, to od razu macie nagrane. Poczekajcie chwilę, bo teraz muszę sobie przypomnieć, jak się kodowało ten pilot do Omegi. Stacyjka. Tak? Może mam jeszcze drugi pilot. Dobra, jest. Najprawdopodobniej zakodowałem, najprawdopodobniej będzie to teraz wszystko działać. Działa. Powinno się teraz wszystko domknąć. Prawa przednia szyba czasem się zawiesi i pojedzie do góry. Wymaga pewnie przesmarowania. A nie, no widzicie, pojechało. No oczywiście Omega nie ma otwierania szyb z pilota, ale jeszcze może chociaż co pokażę, że zamek jest sprawny w pełni. Wszystkie. Tutaj też jest? Tak, jest, spójrzcie. Jest. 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 Jeszcze raz powiem, że mam szczerą nadzieję, że ktoś ją po prostu uratuje. No i tylko na końcu jeszcze bagażnik już cały pięknie złożony.